Cześć, witam Was bardzo serdecznie już po raz drugi w naszym poradniku. Dzisiaj nie będziemy się zajmować bezpośrednio Camtasią, lecz samym dźwiękiem, jak dźwięk nagrywać oraz co z nim zrobić. Do tego potrzebne będą nam dwa programy, Audacity oraz Goldwave. Obydwa są bezpłatne i można je bezpiecznie i bezproblemowo ściągnąć z internetu. Yy, sam dźwięk początkowo nagrywać będziemy w Audacity. Wygląda on tak. Nagrywamy bardzo prosto, wystarczy, że klikniemy tę czerwoną kropkę i teraz już nam się nagrywa. Jeżeli nagrywamy, to dźwięk się nam będzie zaznaczał na tym wykresie. Zatrzymujemy, naciskając stop. I jeżeli nagrywamy osobno dźwięk i osobno obraz, czyli tak jakby, tak jak wychodzi najlepiej, to musimy, to najpierw włączamy dźwięk, potem nagrywamy obraz. Tak więc yy, zawsze te kilka, kilkanaście sekund przed nagrywaniem obrazu yy, nagramy czegoś, co, czego nie chcemy. Wtedy wystarczy, że zaznaczymy oraz klikniemy Delete. Dźwięk zostanie usunięty. Tak samo z końcem. Usuwamy to, co po nagraniu samego obrazu już nam jest niepotrzebne. Yy, samego dźwięku to już wszystko. Jeszcze w Audacity możemy zrobić ewentualnie taki dodatek, jeżeli zdarzy nam się, mm, nie wiem, jakieś przekleństwo, coś, co chcemy wyciąć, to wystarczy, że zaznaczymy ten moment, który ma być mm, zamazany. Wybierzemy generowanie tonu oraz ton. Potwierdzamy jeszcze raz generowanie tonu i w tym momencie jest to taki znajomy dźwięk cenzurki. Takie to piknięcie, jakkolwiek by tego nie nazywać. W Audacity to już wszystko. Teraz klikamy już tylko plik, ale nie klikamy zapisz, tylko eksportuj jako wave. Jest to Microsoftowy format i będziemy go używać. Tu sobie na pulpicie zapiszę. Jak on się już wyeksportuje, w tym momencie mamy go na pulpicie, już można to Audacity można zamknąć. Samego projektu w Audacity nie trzeba zapisywać. I teraz możemy otworzyć Goldwave. Goldwave jest bezpłatny, ale mamy opcję wykupienia dodatkowej licencji. Dlatego zawsze będzie nam się pokazywać takie okno, które można oczywiście zamknąć. Otwieramy nasz dźwięk, który przed chwilą nagraliśmy. I teraz, o, to jest nasza mm, wycięty dźwięk. Teraz robimy kilka rzeczy. Pierwsze będzie znormalizowanie dźwięku. Klikamy tutaj, Match Volume i potwierdzamy, nie robiąc nic. Kolejnym elementem jest Noise Reduction. Jest to wyciszenie i usunięcie wszelkich szumów, szmerów, wszystkiego, co nam będzie niepotrzebne. Klikamy I pokazuje nam się takie okienko. Jedyne, co tu zmieniamy, jest to skala. Yy, wszystko jest zależne od waszego mikrofonu. Im lepszy mikrofon, tym mniej wpisujecie. Mm, ja posiadam dobry mikrofon, dlatego ogólnie ja używam czterdzieści procent. Tak możemy tutaj wpisać od zera do stu pięćdziesięciu, do, y, dwustu. Ja na przykład wpiszę sto pięćdziesiąt, niech będzie. W tym momencie mamy taki wykresik i jeszcze jedną rzecz robimy, jest to Silence Reduction. I to wszystko. Teraz wystarczy, że klikniemy Save. To możemy zamknąć i nasz dźwięk jest gotowy. Jest on w formacie wave, dlatego jeżeli otworzymy, to otworzy on nam się w odtwarzaczu Windows Player. W tym momencie to już wszystko z samego głosu. Możemy już go bezpośrednio do naszej Camtasia wrzucić. To wszystko na dzisiaj. Ten poradnik był stosunkowo krótki, ponieważ głos jest łatwy do zrobienia. Bezpośrednio teraz biorę się do nagrywania następnego. Mam nadzieję, że się przydało. A, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mamy już nasz dźwięk w Camtasia, to wystarczy, że klikniemy audio i w tym momencie mm, porady Camtasia. W tym momencie możemy sobie za pomocą tego, tego paska możemy sobie regulować głośność. Jeden wykresik się zmniejsza lub zwiększa. Jeżeli klikniemy Fade In, to pojawi nam się taka opcja i jest to mm, powolne włączanie tak jakby dźwięku. I możemy sobie tutaj dopasować oraz fade out i wtedy nam się dźwięk wycisza. E, jeszcze można volume up oraz down. I to już wszystko. W tym momencie nasz dźwięk jest gotowy. Jeżeli oczywiście y, mówimy, jest to głos, to nie musimy go mm, wyciszać ani wzgłaśniać. Y, to już wszystko. Dzięki za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie. No i cześć.